Widzicie, to jest kula. Kula, w której przepowiadamy przyszłość. Kula, w której widzimy wszystko to, czego inni nie widzą. Właśnie w tej kuli czasami widzimy to, czego wszyscy się boją zobaczyć, nie chcą albo chcą. Na przykład ja mogę zobaczyć w niej osoby, które gdzieś tam zaginęły, a których poszukują miesiącami e, rodziny. Czasami tu właśnie w tej kuli widać tą przyszłość, widać wszystko to, co tylko my widzimy. My, którzy mamy dar właśnie jasnowidzenia. Ale wy też możecie się tego nauczyć. Z czasem można się tego nauczyć, widzieć przyszłość właśnie w kuli. To nie jest oszustwo. To jest prawda, bo tak jest. Jeszcze pokażę Wam, czym dalej się zajmuję. To znaczy, to jest wahadełko, popatrzcie. Wahadełko, które nam też przepowiada przyszłość, z którego można wróżyć. Widzicie? To są takie rzeczy, nasze rekwizyty, z których korzystamy. Kolejne wahadełko, którym można y, leki sprawdzać, waszą energię, też potrzebne do naszej pracy jako wróżki, bioenergoterapeuci i w naszym zawodzie. I tu są karty klasyczne, te właśnie karty klasyczne, karty cygańskie, jak chcecie tak nazywacie. Właśnie z takich kart wróżyli cyganie. Bardzo często u cyganów spotkacie takie karty, że są różne, na przykład z wielu talii, prawda? Z jednej talii trochę, z drugiej talii trochę. Ale cyganka dobrze wie, co widzi w tych kartach. Ja wychowałam się z cyganami od dziecka. Na rynku siennym w Białymstoku już od malutkiej dziewczynki biegałam tam nawet na bosaka. <laughs> Tak było, to prawda. Wychowywałam się też, to znaczy nie wychowywałam się, ale przebywałam w taborze, który tam stał. Jeden tabor taki był. Nie pamiętam tylko, czy to była żelazna, czy młynowa, bo już te ulice się zmieniły, a wiele lat nie było mnie w Polsce. Więc tam był taki piękny tabor, może ktoś z Was będzie pamiętał, bo szukam tego taboru. Tam był taki mały chłopczyk, z którym siedziałam, a cyganki wróżyły przy wodopojce.
I ja z tym chłopcem siedziałam tam na tych pierzynach. To był taki śliczny, mały, czarny chłopczyk, z którym bardzo lubiłam przebywać. Cyganki wróżyły przy tych budkach na rynku siennym. No i przy tej wodopojce. Było różnie. Zarabiały na życie, na chleb. Niedaleko był taki fajny mały sklepik z tymi rybkami malutkimi takimi, takie rybki czerwone, smaczne te rybki były. Kosztowała taka rybka dziesięć groszy. Pamiętam, cyganki przychodziły i dawały mi pieniążki i ja chodziłam, kupowałam dużo, dużo tych cukierków. A później, kiedy do domu wracałam, to miałam zawsze te cukierki. Moja mama wiedziała, że ja tam przebywam. Ale chciałam wrócić do tego, że mój dziadek, który mieszkał na wsi, wróżył z chmur, przepowiadał przyszłość i niegłupi to wymyślał, kiedy mówili o nim, a to ten lis, ten z tych lisów. Dali mu taki przydomek. Był bardzo mądrym człowiekiem, który wiedział, co kogo czeka. Babcia moja zamawiała od różnych czarów, od burzy, od pożarów, od nieszczęść yy, i no wiadomo, jakichś tam powodzi, innych takich przypadków. Yy, zamawiała, paliła wianuszki, okadzała domy. Chodziła często do tam takich babć różnych, modliła się z nimi na zasadzie modlitwy, taką szeptuchą trochę była. I ja z babcią też chodziłam od małego dziecka. To właśnie gdzieś tam się w moim pokoleniu, z pokolenia na pokolenie, tam gdzieś zostało. Moja mama przepowiadała sny. Moja mama pracowała w szpitalu. Przepowiadała sny i tylko do mamy się zwracali o przepowiednie, żeby przepowiedziała im przyszłość, co oznaczają te sny. Więc przepowiednie snów również odziedziczyłam po mamie. No, ja jak byłam mała, to z siostrą leżałyśmy zawsze sobie na trawie wyłożone. Patrzyłyśmy w niebo, tak jak dziadek, i wyobrażałyśmy sobie te chmurki, co one znaczą. Szukałyśmy tej prawdy na niebie. I tak było, że te chmurki zaczęły się pojawiać w, jako postacie, jako, jako rzeczy, które my zobaczymy, ale byłyśmy trochę za małe, aby to rozumieć. No właściwie te moje losy tak się potoczyły. Całe życie Szlakiem taborów, ponieważ y, kiedy wyszłam za mąż, wyjechałam do Giżycka, tam również przebywałam z Cyganami. Tam mam swoją chrzestną córkę Idę, która przebywa w Niemczech, a moja kuma nazywa się Małza Głowacka i kum i Jędrek Głowacki Andrzej. Są, pochodzą z Warszawy, mieszkali kiedyś na Radzymińskiej i śpiewali, tańczyli w zespole Roma. Oto moja historia cała taka. Później nasze losy się rozeszły, oni wyjechali do Niemiec, ja do Grecji. A w Grecji przyjęli mnie również Cyganie. Pomagali mi, chronili mnie, pilnowali mnie, aby nie działa mi się krzywda. Wszystkie praktyki, większość praktyk różnych nauczyłam się od Romów. Wróżby z kart, przepowiedni, wiele znaków i wiele tajemników poznałam od Romów. Nieważne jest to dla mnie, co mówią inni, bo ty to jesteś taka czarna owca albo nie. Ja na to wcale nie zwracam uwagi i w ogóle mnie to nie obchodzi. Jak ktoś się mnie wstydzi, to niech się do mnie nie przyznaje. Nie musi. Ja mam na imię Elleni, wiem, kim jestem, wiem, co robię i wiem, czym się zajmuję. Jestem wielu osobom potrzebna. Wiele istnień ludzkich uratowałam. Jestem osobą znaną w mediach, w prasie i w Białymstoku. Ludzie do mnie przychodzą, bo mają do mnie zaufanie. Jestem dla nich osobą zaufaną, jestem ich przyjaciółką, spowiednikiem, ich doradcą życiowym i szeptuchą, czarownicą, babą Jagą. Wszystkim, czym chcecie nazywać możecie mnie, bo ja wiem, kim jestem i wcale się nie obrażam. Cóż, tak chciałam o mnie więcej wam powiedzieć, więcej tego wszystkiego, bo, bo mało niektórzy wiedzą. Dar przewidywania, dar czytania snów, dar wróżenia. Wszystkiego można się nauczyć. Ale to coś jest tu w środku i tu. Karty to nie